Hejka wszystkim, z tej strony Shiro i dzisiaj przychodzę do Was z filmem Co zrobić, żeby twoja postać, która jest kompletnym Mary Sue, stała się naprawdę oryginalną i ciekawą postacią. Od razu mówię, że moje postacie nie są mega ciekawe, ani nie są mega oryginalne, dlatego staram się je pogłębiać, robiąc im bardzo rozbudowane backstory, bo charakterowo są płytcy jak kałuża. Ale w dzisiejszym filmie i mojej dygresją będzie nam towarzyszył speedpaint, będący redrawem Shirokany, mojej ulubionej ocełki, która jest Seiki. To, czym są Seiki, będę wywodzić w innym filmie. Ale teraz przejdźmy może do słownictwa, jakiego będę tu używać, czyli Mary Sue. Mary Sue to postać, która jest mega nieoryginalna w charakterze i w zachowaniu. Taka, wiecie, zabili mi rodziców, więc ja też będę zabijać. Uciekam do lasu na 10 lat, ubieram się i zachowuję jak nastolatka z XXI wieku. Jestem piękna, powabna, nie mam żadnych skaz, jestem księżniczką Disneya. To są wszystko przykłady Mary Sue. Czyli postacie płytkie, bez większego charakteru, bez większego backstory, o typowych dla traum, które mogą wymyślić, tutaj przepraszam, dzieci w gimnazjum, czy szósta, siódma klasa podstawówki. Od razu mówię, że ja nie chcę nikogo obrazić, ale większość raczej tworzy postacie tego typu. Rzadko kiedy widuję nastolatka, który by tworzył głębsze postacie. Wiem, bo sama też takie tworzyłam. Shiro jest idealnym przykładem Mary Sue, ale też dobrym przykładem, jak z takiej Mary Sue zrobić oryginalną postać. Teraz jeżeli chodzi o nazwę OC, czyli OC, czyli Original Character, czyli oryginalna postać. Wow, powiedzcie to dwa razy szybciej. <laughs> OC oznacza właśnie oryginalną postać, którą tworzymy w naszym świecie, na naszych zasadach i robimy z nią co chcemy. Choć niektórych rzeczy nie powinno się robić z własnymi postaciami, to jest naprawdę nieetyczne, niemoralne i w ogóle. Ugh. Co do genezy mojej ocki, czyli Shiro. Na początku miała być moją soną, czyli awatarem reprezentującym mnie w mediach. Dlatego w pierwowzorze miała mieć włosy średniej długości, mojego koloru, czyli ciemnego blondu, oczy intensywnie zielone. No i tak jak ja zawsze chciałam, tryliardy kolczyków, bo w czasach podstawówki gimnazjum byłam mega, mega zajarana pewną postacią, która się nazywała Kuroneko. To jest piosenkarka. I też chciałam mieć tyle kolczyków, ile ona.
No i wtedy wymyśliłam sobie taką biżuterię jak obroża z krzyżem z czerwonym kamieniem w środku. I to była geneza Shiro. I ona wyglądała tak, że była ubrana w białą koszulę z czarnym krawatem, miała całą masę pasków, glany do połowy, do kolana praktycznie, tam właśnie te wilcze uszka, biały, blond włosy, białe uszka, biały ogon. No i tak sobie funkcjonowała przez dobrych parę lat. Potem stwierdziłam, że no kurczę, ta postać wygląda bardzo fajnie, a może wymyślę do niej jakąś głębszą historię. No i tak zaczęłam wymyślać, wymyślać i wymyślać. Na początku to miało być coś, co miało przypominać trochę kaon, czyli taką muzyczną szojkę. A potem stwierdziłam, że ja się do szojek nie nadaję i zrobiłam z tego fantastykę. Wtedy właśnie dodałam Shiro skrzydła i wymyśliłam mistyczną rasę, żeby trochę <laughs> wyjaśnić skrzydła. Wymyśliłam rasę Seikich, czyli wilków posiadających skrzydła i noszących różne kamienie na szyi, dzięki którymi mogą używać magii. Potem ta rasa przeszła jeszcze więcej ewolucji, ale to może o mojej rasie Seikich wypowiem się w innym filmie. Dzisiaj chcę skupić się tylko i wyłącznie na Shiro. No i co się zmieniło w Shiro? W Shiro się zmieniło tyle, że przestała nosić czarny krawat, zostawiłam jej czarne spodnie, glany, które teraz były tego wysokości przeciętnych glanów. Białą koszulę została, ale tym razem nosiła właśnie ją rozpiętą, pod spodem miała czarny podkoszulek, więc zajebiście Shiro. Nie ma jak zakładać czarne ciuchy pod białą koszulę. Naprawdę jestem inteligentna. No i kolczyki zostały oczywiście usunięte, no ale został właśnie naszyjnik z krzyżem. Tego naszyjnika się w sumie trzymałam jak najdłużej ze wszystkich rzeczy, które usunęłam. I tak w sumie Shiro sobie funkcjonowała, była bardzo, dalej miała mój charakter, tylko tyle, że umiała <laughs> śpiewać i znała więcej języków niż ja. No i tak sobie funkcjonowała, funkcjonowała. W końcu pomyślałam, że zrobię jej coś, żeby była bardziej charakterystyczna. Zrobię tak, że ma zielono-czarne oczy. Czyli wiecie, jak jest przykładowo, jak jest heterochromia, że ma się przykładowo zielone i niebieskie, albo właśnie połowę oka zieloną, połowę niebieską, to ja zrobiłam tak, że od góry Shiro ma czarne oczy, a od dołu ma intensywnie zielone, przez co <laughs> zawsze wychodziłem i taka trochę była przyćpana albo zaspana. No i tak zaczęłam później rozwijać tą historię i rozwijać, i rozwijać, i rozwijać, aż w końcu pewnego dnia przegięłam. Przegięłam w taki sposób, że wyszłam za daleko, za bardzo, są niektóre rzeczy były niedociągane, więc postanowiłam, że przerysuję to na nowo. I wtedy dodałam Shiro więcej charakteru, że stała się bardziej zadziorna.
Taka mniej właśnie Mary Sue, ale przez to straciła trochę na mocy, bo wtedy dorobiłam więcej seikich i strasznie blado wypadała na ich oczach. Bo jedyne co miała, to właśnie tą swoją regenerację bardzo szybką. Więc takie, no kurde, Shiro jak Shiro, ale Shiro nie może być zwyczajna, skoro jest Seikim, który został, tutaj spoiler alert, stworzonym przez niemieckiego naukowca, a nie urodzonym. To musiała się jakoś wyróżniać. I wtedy właśnie wpadłam na pomysł, że Shiro jest stworzona przez doktora Hozena jako broń, dlatego podkręciłam jej trochę mocy. Jest najsilniejsza ze wszystkich Seiki, jest najszybsza ze wszystkich Seikich, ma najszybszą regenerację ze wszystkich Seikich i największą moc ze wszystkich Seikich. Ogólnie jej moc to jest, jak to kiedyś ujął zgrabnie Shota, mój przyjaciel, Shiro jest bateryjką tudzież akumulatorem. Brzmi to niezwykle zabawnie, ale taka prawda. Shiro jest jak akumulator, czyli zbiera otaczającą energię i potrafi cisnąć piorunem. Niestety zbyt duże nadużycie tej mocy sprawia, że jej ciało się rozpada. To jest właśnie minus tej mocy, co dodaje jej jeszcze więcej charakteru. Co nie zmienia faktu, że Shiro dalej jest naj, naj, naj. Poza tym ma bardzo dobrą pamięć, ma niezwykle dobry węch, nawet jak na Seiki, niezwykle dobry wzrok. Czyli jest taką postacią, taką typową, taką Mary Sue, to bym ująć. Dlatego postawiłam, żeby właśnie Shiro była wyjątkowa pod względem fizycznym, sprawiłam, że będzie ułomna pod względem psychiczno-socjalnym. I tu właśnie dochodzimy do momentu, można powiedzieć, przełomowego, czyli 2016-17, gdzie Shiro dostała właśnie najwięcej charakteru, najwięcej traum, bo Shiro jest związana paktem, żeby nie zabijać, bo wtedy przebudza się w niej coś strasznego, czego ona nad tym do końca panuje. Ale właśnie, Shiro przysięgła wszystkim, że nikogo nie skrzywdzi, nikogo nie zabije, dlatego ma z tym straszne problemy. Socjalnie też leży, gdyż przez to, że jest taka potężna, ściga ją wiele niebezpiecznych stworzeń, takich jak anioły i demony, które chcą ją porwać. Dlatego przez to, że myśli, że jej obecność zagraża wszystkim, nie chce wchodzić w interakcje międzyludzkie, co powoduje, że ludzie się o nią martwią, a jednocześnie ona nie chce, żeby nikt się o nią martwił, dlatego nie ma przyjaciół, dlatego jest wiecznie samotna. Co oczywiście potem się jej myślenie zmienia, to wszystko ewoluuje z tokiem fabuły. Ale to właśnie jest powód, dla którego Shiro stała się już mniej Mary Sue, tylko taką bardziej no postacią, która mogłaby istnieć naprawdę.
To teraz dochodzimy do roku 2019, czyli największego przełomu rysowniczego i fabularnego w życiu Shiro. Zrezygnowałam z komiksu, choć dobra, nie zrezygnowałam, ale na razie go zawiesiłam. I stwierdziłam, że jednak pójdę w pisanie opowiadań o niej, bo ja opublikuję na Wattpadzie opowiadania właśnie o Shiro. Niestety to są opowiadania beta, więc tam są błędy językowe, logiczne i w ogóle, ale opublikuję to, żebyście wy mogli pomóc mi stworzyć jak najlepszą opowieść o mojej bohaterce. Więc jeżeli ktoś chce, to zapraszam do czytania. Możecie zostawiać mi komentarze, co zmienić, kogo chcecie zobaczyć więcej, kogo mam bardziej rozwinąć, te postaci, co na razie są. No i właśnie, 2019 sprawił, że Shiro zmieniła się diametralnie. Po pierwsze, odcięłam jej praktycznie piersi, bo wcześniej miała miseczkę C, teraz nie wiem, czy można to podciągnąć pod miseczkę A. To jest spowodowane tym, że Hozen, żeby nikt mu nie zajebał za przeproszeniem eksperymentu, wyciął na żywca Shiro organy rozrodcze, dlatego jej hormony, wzrost, taki jak wzrost, czy właśnie rozwoju fizycznego względem tego, że jest kobietą, nie za bardzo działały. Przykładowo dlatego, że właśnie dlatego Shiro ma małe piersi, nie ma okresu, więc zajebiście ma, ale też nie urosła. To jest jej wada, że ona jest niziutka. Ma niecały 1,60 m. Znaczy no urosła, ale mogę urosnąć wyższa. To jest też co do imienia mojej bohaterki. Shiro, nazwałam ją Shiro, bo tak, nie ma tutaj największego znaczenia. Mimo tego, że Shiro ma rysy typowo europejskie, co jest zagwozdką dla niektórych bohaterów. Ale wracając teraz jeszcze do wyglądu. Przez to, że Shiro na początku miała mieć włosy ciemny blond i białe uszy jako sejki, czyli wyrastały jej uszka, skrzydełka i ogon białe. Co mi koleżanka stwierdziła, że to nie za bardzo fajnie wygląda, więc może trochę zmienię włosy na białe. To stwierdziłam, że takie, no nie, bo Shiro ma być taka oryginalna. To stwierdziłam, że właśnie włosy nie będą białe, tylko właśnie takie bardzo jasno-żółte. Nie zapomniałam, jak ten się kolor nazywa, więc po prostu to zostawmy przy bardzo jasnym, żółtym, takim ładnym. I usunęłam z jej designu postaci uszy wilcze. Zostawiłam jej ludzkie uszy, zostawiłam jej ogon i zostawiłam jej skrzydła. Stwierdziłam, że uszy za bardzo promieniują gimnazjalną mentalnością, więc teraz twarzy, jak będę rysować jej portret, to będzie właśnie wyglądać jak człowiek, ale właśnie jak będę rysować full body, to będzie mieć biały ogon, taki puszysty, fajny, i skrzydła.
Dobra, bo się strasznie rozgadałam na temat mojej postaci. Mam nadzieję, że to Wam trochę pomoże, jeżeli chodzi o tworzenie kolejnych nowych, oryginalnych ocków. I faktycznie, jeżeli chodzi o postacie, to nie musicie od razu rezygnować z swojej postaci, która jest mega sztampowa. Możecie właśnie tak jak ja stworzyć jej traumy bardziej psychiczne. Jeżeli jest zajebista fizycznie, to właśnie można ją trochę bardziej straumatyzować, że ma problemy socjalne przez to, a nie, że jest mega popularna czy coś. Mam nadzieję, że rady Wam się przydadzą. Znaczy to w sumie nie były rady, tylko bardziej gadanie o mojej postaci, ale każdy wyciągnie z tego, co chce. Może jeszcze kiedyś stworzę dogłębnie film, jak krok po kroczku stworzyć postać, która będzie w miarę oryginalna. Może uda mi się w końcu znaleźć schemat, bo widzę, że istnieją takie schematy. Jak przeglądam sobie YouTube i książki. Dobra, z tej strony była Shiro, bo się naprawdę rozgadałam i to nieźle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć i czołem. Na razie i pa!